Dzień dobry Państwu, nazywam się Zuzanna Rudzińska-Bluszcz, jestem prawniczką zajmującą się prawami człowieka. Od pięciu lat pracuję w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich i odpowiadam za postępowania sądowe w najważniejszych sprawach, w sprawach dotykających naszych praw. Prawa do godności, prawa do równych szans edukacyjnych, do równego traktowania przez władze, przez urzędy, prawa do zdrowia. W lipcu kilka organizacji społecznych zaproponowało mi, żebym kandydowała na Urząd Rzecznika Praw Obywatelskich. I z poczuciem misji przyjęłam tę propozycję. Po trzech miesiącach, teraz na początku listopada, e, społeczną kandydaturę popiera prawie tysiąc dwieście organizacji, bardzo różnych, z małych miejscowości, z dużych miast, pokrywających właściwie mapę całej Polski. Są też organizacje z Elbląga, Bank Żywności w Elblągu, Elbląskie Towarzystwo Kulturalne, Fundacja Global Wave, e, Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną Koło w Elblągu, Stowarzyszenie Serce za Uśmiech, Stowarzyszenie na Rzecz Hospicjum Elbląskiego. To dla mnie osobiście bardzo ważne, bo całe dzieciństwo spędziłam dwadzieścia kilometrów od Elbląga w Kadynach. E, tym bardziej bardzo dziękuję za poparcie elbląskich aktywistek i aktywistów. Zróżnicowanie popierających mnie organizacji społecznych jest dla mnie kluczowe, bo prawa obywatelskie nie są monopolem tej czy innej partii politycznej, tego czy innego światopoglądu. To są nasze prawa, które państwo niezależnie przez kogo rządzone musi realizować. To Rzecznik Praw Obywatelskich patrzy władzy na ręce. I to nie władzy PiS, nie władzy P O, nie władzy P S L-u, Lewicy, tylko każdej władzy. Dlatego tak ważne jest, by rzecznikiem została osoba, która nie jest politykiem. Proszę Państwa, gdzie jesteśmy teraz w procesie wyboru Rzecznika Praw Obywatelskich nowej kadencji? Głosowanie nad kandydatem odbywa się w Sejmie, a jeżeli większość w Sejmie zagłosuje za tym kandydatem, to głosowanie jest w Senacie. Kadencja profesora Adama Bodnara upłynęła we wrześniu. Dwa tygodnie temu dwustu trzydziestu siedmiu posłów zagłosowało przeciwko mojej kandydaturze, dwustu jeden za. Nie znam powodów, dla których większość rządowa głosowała przeciw. Z wypowiedzi medialnych wynikało, że powodem było to, że nie jestem naszą kandydatką. Marszałek Sejmu wyznaczył kolejny termin zgłaszania kandydatów. Znów jestem jedyną kandydatką. Jutrzejsze posiedzenie Sejmu, na którym kolejny raz kandydatura miała być głosowana, zostało odwołane. Ta sytuacja bardzo mnie niepokoi. Codzienne statystyki dotyczące kowida oraz protesty uliczne o niespotykanej skali wskazują na jedno. Ludzie w Polsce potrzebują teraz jak nigdy silnej i niezależnej ochrony praw człowieka. Ochrony niezależnego organu, który zapewnia im konstytucję. Organu, który stanie po ich stronie. Tego nam, e, życzę i przede wszystkim życzę Państwu dużo zdrowia. Dziękuję bardzo. Do widzenia.